Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski to jedna z najpopularniejszych par w show biznesie. Teraz w bardzo szczerej rozmowie opowiedzieli o intymnych szczegółów relacji. Kurzajewski jest bardzo zazdrosny, wyjawił powody. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski są jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w polskim show biznesie. Ich związek, który rozpoczął się w trakcie obu rozwodów, od początku wzbudzał ogromne zainteresowanie. Media szczegółowo relacjonowały ich relacje, co prowadziło do licznych spekulacji i plotek. Para spotkała się z krytyką za to, jak szybko zaczęli nowy związek po zakończeniu poprzednich. Dodatkowo, ich relacja była często porównywana do historii Cichopek z jej byłym mężem, Marcinem Hakielem, co potęgowało emocje wokół nich. Kontrowersje dotyczyły także ich kariery zawodowej, zwłaszcza po tym, jak aktorka i Kurzajewski zaczęli wspólnie prowadzić programy telewizyjne. Niektórzy widzowie oskarżali ich o brak profesjonalizmu i zbytnią zażyłość przed kamerami. Wielu zapewne z niecierpliwością oczekiwało na publikację wywiadu, który miał być pierwszą rozmową z Katarzyną Cichopek i Maciejem Kurzajewskim jako para. Zakochani wybrali na miejsce swoich zwierzeń wygodną kanapę Krzysztofa Ibisza, który od niedawna stał się ich kolegą z pracy. Chociaż wywiad był w dużej mierze przewidywalny, to jednak pojawiły się w nim pewne nieznane wcześniej detale. Na początek warto zaznaczyć, że Cichopek i Kurzajewski rzekomo nie pamiętają chwili, gdy po raz pierwszy się spotkali. Ich wspólna podróż na nagrania jednego z programów rozrywkowych miała miejsce około 20 lat temu, ale wydarzenie to nie zostało im w pamięci. Po kolejnych spotkaniach w głowie Macieja zaczęła się wyraźnie kształtować wizja młodej Kasi. Pomyślałem, że to musi być świetna dziewczyna, znakomita aktorka z promiennym uśmiechem. Cichopek przyznała, że na początku współpracy Kurzajewski ją nieco onieśmielał. Powodem tego stanu rzeczy był wysoki poziom kultury oraz sposób, w jaki dziennikarz się wysławiał. Nie zabrakło również czułych słów i wzajemnych komplementów zakochanych. Kasia podkreśliła, że ceni Macieja za ogromny spokój, cierpliwość, poczucie humoru, chęć poznawania świata i odwagę w jego odkrywaniu. Z kolei Kurzajewski zauważył, że Kasią wyróżnia jej optymizm oraz umiejętność czerpania radości z codziennych chwil. Mimo słodkiego tonu rozmowy, w pewnym momencie przeszła ona na temat dość brutalnego ujawnienia związku Kurzopków światu. Warto przypomnieć, że całe zamieszanie było związane z Pauliną Smaszcz, byłą żoną Macieja. Choć wtedy Cichopek milczała, teraz przyznała, że ten okres był dla niej trudny. Gdy prowadziliśmy pasmo poranne wcześniej, mieliśmy bardzo burzliwe życie prywatne i medialne również. Mimo wszystko nie przenosiliśmy naszych emocji i doświadczeń do studia.
Odcinaliśmy się od tego. Wręcz mam wrażenie, że rozmowa z ludźmi i praca były dla nas lekarstwem, takim potwierdzeniem, że wszystko jest w porządku. Życie toczy się dalej, ludzie są sympatyczni i fajni, i że nie jest tak do końca, jak wygenerowała chmura internetowa, że wszyscy chcieliby się nas gdzieś pozbyć. Ibisz, jako osoba żyjąca w rodzinie patchworkowej, nie mógł pominąć tego tematu. Był to jedyny moment, w którym którykolwiek z gości odniósł się do drugiego rodzica dzieci. Kasia co prawda nie wspomniała Marcina Hakiela z imienia, lecz w jej relacji pojawił się jedynie jako tata jej dzieci. Mamy dzieci w bardzo różnym wieku. To jest ogromny rozstrzał. Nasze nastawienie jest bardzo pozytywne. Chcemy, żeby dom był bezpiecznym miejscem, gdzie drzwi stoją zawsze szeroko otwarte. Ja dzielę opiekę. Mam 50 na 50. Gdy jadą dzieci do taty, to jest nasz czas. Ale gdy dzieci są u nas, to są naszym priorytetem, opowiadała nowa gospodyni Halo. Tu Polsat. Krzysztof Ibisz poruszył również temat zazdrości w związku. Mamy zaufanie do siebie, ja oczywiście jestem bardzo zazdrosny, ale nie daje mi powodów Kasia do tego. To jest super atrakcyjna dziewczyna, staram się kontrolować, jak długo rozmawia z innymi i jak daleko jest ode mnie, stwierdził Kurzajewski. Zaskoczeni.